Witam, przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to wiertarko frezarka marki Optimum, model F czterdzieści pięć. Eee, przedstawię teraz pracę maszyny. Tu on posiada ona silnik dwubiegowy, siłowy. Teraz są obroty e, wolne. Teraz są obroty szybkie. Bardzo ładnie to chodzi na tym biegu, teraz na tym. Też bardzo ładnie. Na jedynce. Też bardzo ładnie. Czy szybkie. No, reduktor chodzi naprawdę e, bardzo ładnie. Czyściutko, bez, bez żadnych dźwięków. Posiada ona tak, albo wiercenie ze wspomaganiem. Ma długość pinoli sto trzydzieści milimetrów. Jest blokada pinoli wiercącej. A po odkręceniu troszkę tego dźwigienki i, i wysunięciu, teraz macie Państwo wiercenie e, ręczne, szybkie, tak jakby z tej rączki, tak? E, tu jest blokada. E, pompka nowa chłodzenia jest w zestawie. Tu jest e, głowica ustawiana pod kątem. Tu jest blokowanie głowicy i tu się ją podnosi góra-dół. Gdzie tu jest? O kurde, jeszcze mi się wywrócił przedłużacz. Tu jest podnoszenie i opuszczanie. No maszyna w pełni sprawna, luzy. Teraz tak, na korbce jest tyle. Od osi Z. Od osi Y, przepraszam, od osi X. Tyle. No tutaj to jeszcze nie, nie pomierzy. Także maszynka w pełni sprawna, zgrabna. Zapraszamy. Załadunek zapewniony, można wysłać kurierem na palecie. Wtedy odkręcamy tą podstawną osobno, a tą górę osobno. No stolik jest taki średniej kondycji, mógłby być ładniejszy, bo ktoś go po, miejscami powiercił. No ale jeszcze nie jest tragiczny, bym powiedział.